Prawo nakłada na właścicieli zastrzeżonych znaków towarowych taki obowiązek aktualizowania swoich danych w rejestrze. Chodzi o zmianę adresu, nazwy czy też osobowości prawnej. Niestety wiele firm to lekceważy, bo de facto nie grożą za to żadne kary. Pozornie. Takie zaniedbanie możesz przypłacić nawet utratą prawa do swojego znaku towarowego. Cześć, ja nazywam się Mikołaj Lech i jestem rzecznikiem patentowym. Dziś pokażę Ci zagrożenie, na które będziesz narażony, jeżeli nie zaktualizujesz swoich danych znaku towarowego w rejestrze Urzędu Patentowego. Po pierwsze, w takiej sytuacji możesz w ogóle nie dowiedzieć się o tym, że przeciwko Tobie toczy się jakiś spór. Załóżmy, że po kilku latach przenosisz się do nowej siedziby. Dane firmy pozostają te same. Po prostu wszelka korespondencja powinna przychodzić teraz na nowy, aktualny adres. Można powiedzieć, że drobiazg, ale konsekwencje tego mogą być bardzo poważne. Jeżeli nie poinformujesz o zmianie siedziby, to urząd patentowy będzie do Ciebie pisał na Twój nieaktualny adres. Przykładowo znaki towarowe muszą być używane w ciągu ostatnich pięciu lat od daty rejestracji. W przeciwnym razie konkurencja może siłą próbować Ci takie prawo wygasić. W takiej sytuacji będziesz musiał przedłożyć liczne dowody na rzeczywiste korzystanie ze swojej marki. Czyli musisz przedłożyć w sporze faktury, dokumenty, czy też zdjęcia towarów z zastrzeżonym logo. Jeżeli jednak informacja o toczącym się sporze pójdzie na stary adres, no to spór przegrasz bez walki. Po prostu przegapisz wszystkie terminy na składanie tych dowodów. Jako ciekawostkę dodam, że właśnie aby zdobyć takie dowody używania, Orlen otworzył kilka lat temu jedną, jedyną stację C P N w Polsce. Okazuje się, że ryzyko związane z tą zmianą adresu możesz bardzo łatwo wyeliminować. W praktyce wystarczy, że utrzymasz pełnomocnictwo dla rzecznika patentowego po tym, jak zarejestruje Ci Twój znak towarowy. W takiej sytuacji urząd będzie pisał tylko i wyłącznie do niego. W efekcie rzecznik patentowy poinformuje Cię o każdym toczącym się sporze. Kolejnym zagrożeniem jest to, że możesz mieć problem z przedłużeniem ochrony swojego znaku towarowego. Teoretycznie nie ma tutaj nic skomplikowanego. Wystarczy, że zapłacisz za kolejny okres ochronny. Problem w tym, że przelew musi wyjść z konta bankowego właściciela praw do znaku. Urząd w praktyce nie zaakceptuje płatności od nikogo innego. Wyobraźmy sobie teraz taką sytuację, że po latach firma zmienia osobowość prawną. Była sobie kiedyś działalność gospodarcza, a dzisiaj powiedzmy jest spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Taki podmiot nie będzie w stanie przedłużyć ochrony tego znaku towarowego bez wcześniejszych zmian w rejestrze. Aby to zrobić, musi udowodnić albo to faktyczne przekształcenie, albo że taka spółka weszła w posiadanie zarejestrowanego znaku towarowego. Firmy najczęściej sobie z tym nie radzą. W jednym z wywiadów urzędnik rozpatrujący tego typu sprawy stwierdził, że na dziesięć takich wniosków osiem ma poważne błędy formalne. Poza tym po latach pewnych błędów naprawić się już nie da. Przykładowo widziałem raz umowę przenoszącą rzekomo prawa do marki.
Tyle, że w jej treści nie było ani mowy o tym, o jaki znak towarowy chodzi, ani nie było podany numer rejestracji. Z kolei spółkę, na którą wcześniej ten znak był zarejestrowany, w niedługim czasie zlikwidowano. Finał tej historii był taki, że nie udało się udowodnić, że skutecznie te prawa do znaku zostały przeniesione. I to zagrożenie możesz również skutecznie wyeliminować. O ile znak towarowy zgłaszał Ci rzecznik patentowy, to powinien nadal widnieć w bazie jako Twój pełnomocnik. Urząd zaakceptuje od niego płatność, nawet jeżeli Twoje dane osobowe lub firmowe są już nieaktualne. Dzięki temu w terminie przedłużysz tę ochronę, a potem na spokojnie dokonasz aktualizacji swoich danych w rejestrze. Trzecim zagrożeniem jest to, że bez wcześniejszej aktualizacji danych nie możesz skutecznie wykorzystywać swojego prawa z rejestracji do znaku. Potwierdził to Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej w bardzo ciekawym wyroku. Sprawa była z pozoru prosta. Właściciel rumuńskiego znaku wniósł sprzeciw do rejestracji unijnego znaku towarowego. Pomimo tego, że w obu znakach widniało to samo słowo, real, Rumuni spór przegrali. Przesądził błąd formalny. E U I P O dopatrzyło się, że dane wnoszącego sprzeciw nie zgadzały się z danymi uprawnionego do znaku w ich rejestrze. No, w toku postępowania Rumuni próbowali na szybko zaktualizować swoje dane. Urząd uznał jednak, że jest na to za późno. Weźmy jednak inny przykład, dużo bardziej praktyczny, z którym sam możesz się spotkać. Załóżmy, że działasz na rynku od kilku lat i nagle widzisz konkurenta o bardzo podobnej nazwie. Różnica jednej literki jest banalna, przez co twoi klienci mogą się pomylić. De facto każdego dnia jakaś ich część może skorzystać z oferty naruszyciela. Musisz działać szybko. Teoretycznie teraz, powołując się na swój zarejestrowany znak towarowy, możesz wnieść skargę do Allegro, aby usunęli mu wszystkie oferty. Możesz zażądać, aby zablokowali mu konto na Facebooku bądź Instagramie z Twoim zastrzeżonym znakiem. Możesz też wysłać oficjalne pismo ostrzegawcze z żądaniem zmiany nazwy, a nawet taki podmiot wprost pozwać. To Ci się jednak nie uda. Każda z tych platform odpisze, że rejestracja znaku w urzędzie patentowym jest na inną osobę. Jeżeli dane nie będą się zgadzać, nie uwzględnią Twojej skargi. Będziesz musiał dokonać zmian w rejestrze. Problem w tym, że Polski Urząd Patentowy proceduje takie zmiany od czterech do sześciu miesięcy. Do tego czasu możesz naruszycielowi tylko grozić palcem, ale nic więcej nie wskórasz. Tym nagraniem chciałem Ci pokazać, co zyskujesz współpracując ze mną jako z rzecznikiem patentowym już po rejestracji znaku towarowego. W takim przypadku mogę z jednej strony monitorować, czy konkurencja nie zgłasza podobnych znaków towarowych do Twojego. Mogę Ci pilnować terminów na przedłużenie takiej ochrony oraz na bieżąco dokonywać zmian w rejestrze, jeżeli chodzi o Twoje dane firmowe. Tutaj sprowadza się wszystko do takiego powiedzenia, że lepiej zapobiegać takim problemom niż leczyć. Więcej informacji o prawnej ochronie marki znajdziesz na moim blogu, do którego link oczywiście znajdziesz w opisie tego filmu. Z mojej strony to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!